Ma przypadku w sposobie, w jaki ludzie spotykają się i wchodzą w swoje życie. Wszystko to jest częścią planu. I być może najłatwiej będzie to wyjaśnić, jeśli pomyślimy o Bogu jako o wielkim tkaczu, o ziemi jako o krośnie, a o wszystkich ludziach na niej jako o niciach, które poruszają się tam i z powrotem, tworząc wzór na cudownym dywanie. Wielki tkacz jest również wielkim magiem i gdy przytwierdza każdą małą kolorową nić do krosna, obdarza ją życiem i siłą woli i pokazuje jej, jaką linią musi podążać, by utworzyć wzór, który on zamierza stworzyć. Weźmy pana żółtą nić i powiedzmy, że ma on pomóc stworzyć różę. Gdy zaczyna wirować i kręcić się w swej drodze przez krosno, dopasowując się do różnych innych nici, każdej na jej właściwej pozycji, wszystko idzie dobrze. Wtedy nagle męczy go jego rola i zbacza po stycznej, powodując splątanie i zamieszanie u pana czerwonego wątku i pani błękitnej, których linie przecina. Ostatecznie miesza rzeczy tak bardzo, aż jest niemal uduszony i zatrzymuje się w miejscu. Jeśli zda sobie sprawę ze swego błędu i jest szczerze chętny naprawić szkodę, którą wyrządził, uczyni wszystko, co w jego mocy, przede wszystkim by rozplątać i wyprostować pana czerwony wątek i panią błękitną, jako że jest odpowiedzialny za ich kłopoty, a następnie spróbuje powrócić na swoje pierwotne miejsce. Żadna ilość samej skruchy mu nie pomoże. Musi mieć wolę naprawienia zła. Jeśli nie ma woli, wielki tkacz nie wykona pracy za niego. To, co on czyni, to odcina pana żółtą nić tam, gdzie łączy się z krosnem i wycofuje go. Przez wtargnięcie i przymusowe wycofanie obcej nici, pan czerwony wątek i pani błękitna pozostają z małymi pętelkami, nierówni i obwisający. Czyniąc usilne starania, mogą ponownie napiąć swój własny wzór tak, by nie okazywał śladu przecięcia przez niewłaściwą nić i poprzez to doświadczenie mogą być nawet mocniejsi niż przedtem. Praca wielkiego tkacza nigdy nie ustaje, więc inny zajmuje miejsce pana żółtej nici, a wzór nadal się kształtuje. Nie jest on rozbity na kawałki i wyrzucony jako bezużyteczny, lecz wyprostowany i doprowadzony do właściwego kształtu, a później zostanie ponownie przymocowany do krosna i tym razem będzie musiał wpleść się w mniej eksponowane miejsce.